Hej, cześć! Witam was, moi drodzy widzowie. Długo się nie odzywałem, ponieważ nie było jak. Nie mogłem wyjść w teren, bo trochę przychorowałem. No a dzisiaj, dzisiaj też późno wybraliśmy się z Nejrą na spacer. No, tak, wcześniej nie mogłem, o tak powiem. Ale dobra, i godzinkę pochodzić po lesie. Jeździliśmy dzisiaj z kolegą w te moje miejsce opieńkowe. Myślałem, może w końcu wyskoczyły opieńki. Powiem wam, że nic. Nic u nas tutaj na Puszczy Białowieskiej. Jak na razie nie ma opieniek. Nawet tych młodych nie widać. No a teraz przyjechałem w las. Ten, co ostatnio znalazłem tą kępkę opieniek. I też słabo. Słabo. Beznadziejnie w ogóle. Nic nie ma. Żadnych grzybów. Są jakieś takie, co nazw nie znam. Ale myślałem, może gdzieś jaki podgrzybek wpadnie. Ogólnie taki rekonesans za opieńkami chciałem zrobić, ale tak jak mówię, na zero. Na zero. Nic nie tego. Nic nie, nie znalazłem. Żadnych grzybów. Są jakieś takie, o, spójrzcie, jakby. Nie wiem, co to za grzybki. Tutaj. Tutaj. Tutaj grzybek. Tam grzybek rośnie. Ale co to za grzyby, to nie mam pojęcia. Myślałem, może gdzie podgrzybki jeszcze jakieś będą, ale nic. Ogólnie już. O, jest i Nejrucha. Nejra! Nejra, Nejra. Nejra. Chodź. Chodź, Nejra. Chodź. Przywitasz się z widzami. Chodź, Nejruńka. Chodź, powiedz. Witam was, drodzy widzowie. O, ona od razu musi położyć się, poleżeć, żeby ją trochę poczochrać. Nie byłaby to czochra, tak? Pokaż się. No, o. I dalej. No, kurczę, coś mówiłem, ale już nie pamiętam co.
No nie wiem. Ogólnie, a godzinę mamy szesnasta trzydzieści. Późno. Jest sobota. Jutro to już w ogóle czas przestawiają. To już będzie ciemnica o tej szesnastej godzinie. Także jeszcze dzisiaj można wyjść w teren. Jutro też myślę gdzieś pójdę, poszwędam się. Ale szczerze mówiąc to nawet nie wiem za czym. Chyba od tak wezmę pieska. Pójdziemy sobie spacerek jakiś zrobimy. No bo tak jak mówię, w ogóle zero grzybów. Nie ma ani opieńki, ani zielonki. Ja tu już wyczaiłem taki patent. Dzwonię do rodziców. Pytam się, czy na rynku są opieńki albo zielonki. Jak są na rynku, no to muszą być i u nas. Ale o, tutaj jakiś grzybek. Nie wiem co to. Gołąbek. O. No i tak, taki mam na to sposób. Jeśli są na rynku, no to są i w lesie. Proste. O, jest i nejrucha nasza. A tak. Mówię, o, co to jest? Co to tutaj, tutaj rośnie? Ujejoj. Ale podgrzybek. Ej, panie podgrzybku. Czego? Zdrowy jeszcze. Myślałem, że już bieda. Chociaż bieda, pogryziony tutaj. Tu od dołu. Ale jeszcze myślę, że pewnie zdrowaśny. Dziurawy nie byłby. O, i tutaj są jakieś tam podgrzybki. Jeden, o. Też taki niczego sobie. Ale już podgrzybków powiem wam, że chyba mam dosyć. Wystarczy mi w tym roku. Chciałbym nazbierać opieniek albo zielonek. Żona robi dobrą sałatkę z cebulką, z marchewką. Ogórek kiszony. To przepis jeszcze babci mojej. Ale wlazłem w dżunglę. Patrzcie, jaka dżungla dookoła.
Jesień już na całego. Przymrozki były. Dużo liści opadło. Jeszcze są takie, co się trzymają. Ja tak sobie depczę po tych zaroślach. Z nadzieją, że może jak nie grzyb, to może gdzie jakaś tyczka wpadnie. Ale żeby nie było, że mnie dzik nagoni z tych krzaczorów. Nie no, tam to nie pójdę, bo nie przejdę. A może w sumie idę. O. No i tak to się, tak to się sytuacja z grzybami przedstawia. O, ale czachę znalazłem. Jakaś czacha jest. Znaczy to, co już z niej zostało. Z tej czachy. Nejris gdzieś tam lata. O, spójrzcie. Jakaś tam czaszeczka była. Chyba Dixona. Ryjek zjedzony. Ale gąszcz. W takich wywrotach to i strach trochę chodzić. Żeby na jakiejś dziki nie naleźć. O. No, także myślałem w sumie z początku, że nie ma co nagrywać, to i nie będę nagrywał nic, ale myślę, coś chociaż wam opowiem. Ciekawego, czy mniej ciekawego, ale coś tam pogadam. O. Także mówię, jeśli chodzi o grzyby, no to słabizna. Nic nie ma takiego, co ja mógłbym zebrać sobie do koszyczka. Są jakieś takie, mówię, co nazw nie znam. Olszówek to jest dużo. Olszówki to jest dużo. Ale oprócz olszówek, tych co znam, to więcej. Wszystko takie grzyby niewiadomego mi pochodzenia. O, o tam jest czuczma. Nawet pies ma problem, żeby przejść. A powiem wam, że tych much, tych końskich, czy to kleszcze końskie, nie wiem, łosiowe, nie wiem jak one się nazywają. Ogólnie te, co lecą w oczy. Jak ktoś chodzi po lesie, to wie, o co mi chodzi. To jest zatrzęsienie.
Pełno jest tego. No. O, takie, spójrzcie. Brzozy to już praktycznie gołe. Jak ruszysz tą brzózką. Nie, jeszcze się trzymają. Jeszcze jeden przymrozek i finito będzie. Będzie po liściach na brzozach. Klon bardzo szybko gubi liście, aby delikatny przymrozek to zaraz łysieje. Ale fajnie one kolorków nabierają. O. No. Tak więc cóż, takie tutaj tereny mam. Tam Nejrucha spaceruje sobie. Tereny ładne, ale kurczę, no tych grzybów brak. Będą one jeszcze w tym roku? Myślę, że będą, powinny być. Ale trzeba trafić, żeby gdzieś trochę cieplejszej nocy było, bo ogólnie to... Ojej. Ogólnie to mokro jest w lesie, bo pada i to dużo deszczu jest. Tylko mi się wydaje, że trochę zimnowato jest. Żeby było cieplej, to by na pewno były te grzybki. No tak. Zimno i nie chcą rosnąć. No. Kurczę, jak to przejść? Czasem wejdę w taki teren, że idę, idę, no i muszę się wracać, bo jest tyle drzew nawywalanych, że nie dam rady przejść. Tak są gęsto przewracane i wysoko, że no nie da się. O. Tereny fajne są i na tyczki, i na grzybki. Na tyczki trzeba czekać. Jeszcze trochę to sezon na łosia. Będzie można już powoli deptać, szukać. W końcu może mi się w tym roku uda podnieść jakąś rosochę.
Bo jak na razie w sumie podniesione mam dwie, tylko podniesione przez przypadek, bo zawsze szedłem za jeleniami. A jeśli wychodziłem za rosochami, nigdy nic nie znalazłem. Ale nie ma co się poddawać. Ja to zawsze mówię, że kto chodzi, ten wychodzi. I myślę, że i ja w końcu coś wydepczę. O. Neiri. Ślicznotka. Ślicznotka. No i takie oto właśnie pogaduchy są. Nie ma co za bardzo nagrać, ale coś tam popowiadać można. Patrzcie, jaki jagodnik. Już też pożółkł. Listki jeszcze się trzymają, ale też już żółte. Na pewno było tu trochę jagódek. No ale powiem wam, że no trochę chodzę już po tym lesie. Ale, ale ludzie dobrze zbierają zrzuty. No, żeby nic nie trafić starego. Już nawet w takim terenie co chodzę, no to to już jest przesada. O, o jaka osika roś, rośnie, leży. Idę zobaczę. Może gdzie leży jaka para czternastaka taka z osiem kilo. <laughs> Fajnie byłoby znaleźć. Nawet to taką połamaną. Żartuję z tą ośmiokilową. No ale jakaś tyczka mogłaby leżeć. Powiem wam, że tutaj niedaleko mam taki głośnik. Coś tam gada, to psy wyją, to policja jedzie, to jeszcze tam jakieś cudawianki. I powiem wam, że to ma odstraszać zwierzynę, ale widziałem ostatnio, że koło tego głośnika kręciło się stado, kręciło się stado żubrów. I szczerze mówiąc, to wywalone miały Na, na ten głośnik. Już chyba się przyzwyczaiły. Chociaż powiem wam, poszedłem wymienić kartę na fotopułapce. No już taka szarówka była. To jak zaczęły te psy wyć, czy tam wilki, nie wiem, ogólnie coś tam wyło, no to tak ciary przeszły po ciele. Myślę, jak ktoś nie wie, że ten głośnik tutaj stoi i wejdzie do lasu, jak to zacznie wyć, to spodenki, gaciochy trzeba wymieniać na pewno. Można za przeproszeniem się obesrać ze strachu. No. I tak to, tak to by wyglądało. No kurde. Żadnej tyki. Riki tiki nie ma tyki. No ale to nic, nie ma co się tam poddawać. Już i tak ja taką cierpliwość mam. Tyle co ja chodzę za tą rosochą w sezonie, nie mówię już po. To i tak cierpliwość jest. No ale, ale w tym roku mi się uda, na pewno. Na pewno mi się w tym roku uda. No bo jak nie w tym, to w którym? Ileż można czekać? Musi się udać. No zobaczcie, było gdzieś dwa chyba podgrzybki i idę tyle czasu i nic. Nic nie widać. Myślałem, że chociaż podgrzybki uratują mój honor grzybiarza. Ale no nic. Z pustego to i Salomon nie naleje, co nie? Nie ma to nie ma, co zrobisz? Idę. To ominę jeszcze ten świerk. Patrzcie, jakie tam wywrócone. Choineczka. Te wywroty to też fajnie wyglądają. Układ korzeniowy. O. Spójrzcie. Można schować się od deszczu, nie? Poleżeć. Deszcz minie i pójść dalej. O, tutaj. No. Idę, wywijam tutaj takiego rogala. W prawo, w prawo. Prosto, prosto i do samochodu.
Jeszcze dzisiaj dzień się nie kończy dla mnie. Muszę podjechać jeszcze w pewne miejsce. O, patrzcie, jakie tutaj grzybki rosną. Co to za grzyby? Może tutaj boczniaki? Nie wiem. Nie znam się na tych grzybach. O. Ale znam się na takim piesku, tak? Ty, czochruniu. Czochro moja. Pokaż pyska, pokaż pyska. Ty, pokaż pyska. Taka. Sierściuch taki mój kochany. Tak, ślicznotka moja kochana. Jestem ślicznota kochana. Tak, Nejris. Nejris. O, tutaj jasne grzybki, tutaj ciemne. Tutaj taki o tunel. Trzeba jakoś się przedostać. Deszczyk zaczyna padać. Nieźle. Nieźle się dzieje. Oho. Jak tu przejść? Oho. Ale zakamarki. No, ładnie. Deszcz zaczął padać. A w takiej dziczy. O, stamtąd to przyszedłem. Tam, stamtąd. No dobra, starczy tego ględzenia. Tak jak mówiłem, w prawo, w prawo, prosto, prosto do samochodu. Jak coś ciekawego znajdę, to się odezwę na pewno. A jak nie, to dziękuję Wam, moi drodzy widzowie, za, za to, że mnie oglądacie, za to, że subskrybujecie, komentujecie. Ogólnie dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną. No i pozdrawiam Was i do usłyszenia.